Postanowiłem ostatnio pójść na jedną z tych parad równości. Tak z czystej ciekawości, co się ma z czym. Docieram na miejsce, oczywiście z mojego miejsca zamieszkania to było kilka kilometrów. Pociągiem zeszło parę godzin. Nie sądziłem, że to, co zobaczę, wywrze na mnie jakieś wrażenie. Ale oczywiście przeliczyłem się ze słowami jak zawsze. Na samym wstępie wita mnie jakiś komitet powitalny, normalnie jak trzech pierdolonych królów do Jezusa. Wręczają mi jakąś flagę, tęczową rainbow z Ikei i wieniec kwiatów na szyję. Ja pierdolę, myślę. Jeszcze ledwo wszedłem, a już mnie jak jakiegoś Mesjasza tutaj obdarowują. Idę dalej w głębiej w tłum. I tu już zaczyna się zabawa. Jeden gość z fetyszem do zwierząt, wnioskuję, że do zwierząt, bo przyprowadził psa w lateksie. Tak kurwa, psa w lateksie. Drugi biega wokół fontanny na placu w stroju księżniczki, a trzeci czyta manifest komunistyczny. No ja pierdolę, co tu się dzieje? Doszedłem pod scenę. Jedną z głównych atrakcji tego pochodu różnorodności. Jakaś baba w skąpym stroju zaczyna pierdolić coś o równości i domaga się po trzydzieści złotych od każdego mężczyzny za przyjście. Myślę sobie, no pojebawszy ją chyba. Podchodzi do mnie gościu jak ministrant do dziada po sześćdziesiątce w kościele i domaga się pieniędzy. To ja mam na to, że jestem kobietą. Chyba nie zgłupiałem, żeby dawać mu kasę za przejechanie kilkunastu kilometrów do ich wypidówka. Następnie wchodzi gość z tym manifestem komunistycznym i teraz dopiero zaczyna się zabawa. Otóż poprzednie jego czytanie to była tylko próba. Zaczyna czytać w połowie tekstu, pod sceną ludzie zaczęli tworzyć jakieś kółko. Namazali jakąś gwiazdę z sierpem i młotem, rzekomo krwią z miesiączki, jak to tłumaczył artysta tego dzieła. Nagle przychodzi gościu z worem ziemniaków, rzuca te pyry na to malowidło, drugi polewa to wódką. Idealnie zgrali się z końcem czytania manifestu. Nagle zaczyna drżeć ziemia, znikąd zaczął grać jebany hymn Związku Radzieckiego, z podziemia wyjechał sam Stalin w czołgu. Ja pierdolę, wykrzyknąłem. Za czołgiem ciągnął się sznurek żołnierzy Armii Czerwonej. Gały wyjebało mi z orbit. Nie miałem pojęcia, co do Jana Pawlacza dzieje się w tym momencie. Przyjechałem na jakiś marsz, a biorę udział w resurekcji komunistycznej. Część ludzi, która czynnie brała udział w marszu, zaczęła maszerować, jak w transie, ku dziurze, z której wyjechał czołg. Stalin rzucił jeszcze skrzynkę wódki i zawrócił razem z członkami marszu do podziemia. Plac opustoszał. Zostałem sam z alkoholem. Przynajmniej koszt podróży zwrócił się w napoju. No, profit.